Świerk leśny. Naturalny wygląd, który przyciąga uwagę. Świerk leśny to choinka, która wyróżnia się spośród innych modeli nie tylko gęstością, ale przede wszystkim swoim charakterystycznym kształtem. Jej nieregularna, rozłożysta sylwetka z delikatnie wygiętymi w łuk gałęziami nadaje drzewku wyjątkowego uroku i sprawia, że prezentuje się niezwykle realistycznie. Model ma dwieście dziesięć centymetrów wysokości i sto trzydzieści osiem centymetrów szerokości w najszerszym miejscu. Składa się z blisko tysiąca trzystu tipsów foliowych, które zostały wycięte w kształt stożka. Gałązki są w kolorze jasnej zieleni. Rozkładanie oraz modelowanie choinki zajmuje około dwadzieścia minut. Tipsy są estetycznie przymocowane do gałęzi za pomocą włókna technicznego, dzięki czemu nie wystają z nich żadne druty. To ważne nie tylko ze względu na wygląd, ale również bezpieczeństwo użytkowania. W zestawie znajduje się stabilny metalowy stojak, a dodatkowo można zakupić ozdobny wiklinowy kosz. Świerk leśny to idealna propozycja dla tych, którzy cenią naturalny i wyróżniający się wygląd choinki.